Pani zajmuje się tak naprawdę sprawami gospodarczymi, ekonomicznymi, bankami, budżetem państwa teraz. Zapytam panią, co się dzieje z tą złotówką?
Prawda.
Dlaczego taki rwetes jest wokół złotówki? Dlaczego ona tak prawdę mówiąc dryfuje?
Że tak naprawdę są dwa źródła wahań kursu złotego w ostatnim czasie. No główne, nie da się ukryć, że to są czynniki międzynarodowe, czyli to, co dzieje się na giełdzie chińskiej, rzutuje na tak naprawdę wszystkie rynki.
I to są trzęsienia ziemi, prawda? Powoli.
Tak, tak.
No.
To, co się dzieje w Chinach, rzutuje na wszystkie rynki wschodzące. Generalnie inwestorzy na świecie jakby selekcjonują rynki na dojrzałe, wschodzące. Polska jest w takim koszyku, dotychczas przynajmniej była w wschodzącym rynku, w koszyku wschodzących rynków bezpiecznych. I tak jak waluty z tego koszyka się osłabiają, inwestorzy z nich uciekają, no to Polska też jakby rykoszetem, złotówka dostaje i jakby te wahania na naszej walucie również zaczynają się, w związku z czym osłabia się do tych bardziej dojrzałych walut, jaką jest euro, dolar czy na przykład frank szwajcarski. I taką tendencję widzimy od pewnego czasu, od kiedy, tak jak pani zauważyła, są trzęsienia ziemi na giełdzie chińskiej.
I taki ledwo ta złotówka, prawda, tak osiągnęła swój jakiś taki dobry pułap.
Oprócz tego, jak trochę tak, jak spadnie i trochę się odbije, bo wiadomo, że po każdym osłabieniu przychodzi korekta, ona się trochę zaczyna z powrotem umacniać, no to dochodzą jeszcze do tego czynniki wewnętrzne. No i takim czynnikiem jest na przykład zmiana ratingu naszego kraju przez agencje międzynarodowe.
I co to by było? Co to jest pani zdaniem?
Mieliśmy pierwszą agencję, która obniżyła nam już rating, agencja S&P. Kolejne agencje wczoraj i dziś trzecia w zasadzie zagroziły palcem, że jeżeli pewne podejście do gospodarki się nie zmieni, jeżeli deficyt nie będzie trzymany w ryzach, to również będą skore do tego, żeby...
Ale jeszcze się nic takiego nie stało. Jeszcze gospodarka ma się dobrze, jeszcze nie ma żadnej rewolucji budżetowej, a już firmy ratingowe.
Tak, to prawda.
A pani pamięta, co mówił w 2010 roku lider pani partii, pan Ryszard Petru, który mówił, że przychodzi Chińczyk, tam się pyta, jak to tam będzie wyglądało, no to u nas będzie nieźle. I te firmy ratingowe dają tę klauzulę wysokiego zaufania, tak? No to co się teraz stało, że u nas nagle jeszcze się nic nie stało, a już, no, dlaczego?
Tak. Jeszcze nic, ale już coś tam. Znaczy, generalnie we wszystkich ratingach, czy to dla firm, czy dla krajów, uwzględniane są różne elementy.
Niektóre elementy to są tak zwane twarde, czyli wskaźniki gospodarcze danego kraju. I tak wskaźniki polskie są oceniane pozytywnie, nasza gospodarka rozwija się dobrze. Narodowy Bank Polski przewiduje, że w przyszłym roku będzie spadało bezrobocie, będą rosły płace, no i będziemy mieli dalszy wzrost PKB. I jakby to wszystko daje pozytywny element przewidywań co do rozwoju dalszego naszej gospodarki. Natomiast oprócz tego są tak zwane czynniki jakościowe, czyli takie dodatkowe ryzyka, które w takim ratingu również się uwzględnia. I te czynniki jakościowe to jest między innymi jakby takie dodatkowe ryzyka, jakie pojawiają się w gospodarce danego kraju. I to może być na przykład, takim czynnikiem może być wprowadzanie dodatkowych podatków, które mogą osłabiać na przykład banki. To są dodatkowe podatki, które mogą osłabiać handlowców.
Zatrzymajmy się przy tym. Zatrzymajmy się przy tym. Dlaczego tylko Polska musi obchodzić się z bankami jak z jajkiem?
Znaczy, wie pani co, znaczy ja się nie zgodzę, że tylko Polska musi obchodzić się z bankami jak z jajkiem. Znaczy jesteśmy po dosyć sporym kryzysie kapitałowo-finansowym, który miał miejsce w 2008 roku i tak naprawdę różne kraje wyciągnęły z tego bardzo solidną lekcję i nie chcą do tego wracać. Czyli dziś jesteśmy w zupełnie innym miejscu, ponieważ każdy z innym doświadczeniem, każdy się przekonał, że jakby destabilizacja rynku kapitałowo-finansowego jakby ciągnie ze sobą potężne zagrożenie dla gospodarki.
Z innym doświadczeniem, tak?
I nie można bagatelizować. Po 2008 roku, już kończę, zupełnie zmieniło się podejście do banków, które są pod dużo większym nadzorem. U nas KNF-u, w innych krajach odpowiedników tej instytucji. Podniesiono różne wskaźniki, które banki muszą wypełniać i różne regulacje zaostrzono w tym zakresie. I myśmy w 2008 dosyć obronną ręką wyszli z kryzysu, między innymi dlatego, że mieliśmy zdrowy sektor bankowy. I on w Polsce, między innymi dziś nasza gospodarka tak dobrze się rozwija, że banki nasze były zdrowe i nie wstrzymały na dłużej finansowania polskiej gospodarki.